Cześć, witam Was w nowym vlogu. Nasz dzień zaczynamy o godzinie szóstej rano. O szóstej budzik budzi mnie, budzi Adama, a my budzimy dzieci. Zazwyczaj wygląda to tak, że włączamy jakąś piosenkę na rozbudzenie. One wtedy przydreptują wszystkie do naszego łóżka w sypialni. Tam jeszcze chwilę do siebie dochodzą. My przez moment y, mamy czas, żeby ogarnąć siebie, my rodzice, a później y, bierzemy się za poranne rytuały przy dziewczynkach, czyli ubieranie, czesanie, witaminki i do przedszkola. I tak to wygląda. Zresztą zaraz Wam pokażę. Dzień dobry! Cześć dziewczyny! Jak, obudzone już? Tak? Gotowe? Do szykowania się? A co wy tu macie? Fajniaki!
Fajniaki.
Dzisiaj jest obchodzony Światowy Dzień Kropki, więc przygotowałam dziewczynom ubrania w kropki. O! A kto tutaj jest? Ja nie wiedziałam, że ty tu się wluliłaś do łóżeczka. Lubisz chodzić do przedszkola, Łusiu? Fajnie tam jest, prawda? A co najbardziej lubisz w przedszkolu robić?
Eee, samochodziki kuchnie.
Samochodzikami się bawić?
I co kleić, to takie kuleczki, tu się kleją. Robiłam konfelić, ale nie do końca.
Z jakimi dziećmi najbardziej się lubisz bawić w przedszkolu? Z Klaudią?
A na podwórku lubię sporo.
I z Polą na podwórku. To są twoje ulubione koleżanki?
Tak.
A kolegów jakiś masz? Chłopców?
Tak, bo lubię najbardziej taki, co... E, ale ja lubię takiego chłopca, takiego, co ma taką niebieską bluzkę też lubię.
Aha. Lubisz chłopca, co ma niebieską bluzkę. Zapomniałaś, jak ma na imię?
Tak.
Mhm. To jak pójdziesz do przedszkola, to musisz go zapytać. Klarunia cię woła, wiesz, teraz do łazienki. Chyba jest teraz twoja kolej. No, to leci.
Nie, nie.
Dziewczyny już są super dzielnymi przedszkolakami. Same się ubierają. Same już potrafią zdjąć bluzki, nawet założyć bluzki. O, proszę.
Tylko z tyłu nie mogę, tylko nie mogę z tyłu.
Elegancko. Mama ci z tyłu pomoże, proszę.
Bo nie dosięgnę z tyłu.
Mhm. No i pokaż się, jak wyglądasz. No elegancko, pięknie.
Ale widzisz?
Super, Klarcio.
Tak, ale to są podkalanówki. Mama nam przygotowała. Jestem gotowa.
Pięknie wyglądasz, Klarunia.
Pięknie! To nie wiem. Może
Witaminki, proszę.
Widzisz, mam plecak.
No, dziewczynki mają worki. Co macie w tych workach?
Nasze rzeczy.
A jakie rzeczy?
Nasze ubrania. Hej, mam dziecię.
A co masz w plecaku, Klarciu?
Różne dzieci.
Opisane. A jakie rzeczy?
Do sedlania. Na gimnastykę.
Na gimnastykę. Mhm. Dziewczyny też są dzisiaj ubrane w bluzeczki, w kropeczki. Bo jaki dzisiaj jest dzień?
Dzień kropki.
Tak, Światowy Dzień Kropki, więc dziewczyny są odpowiednio wystrojone.
Ale
No i co, ruszamy?
sami. To jest przedszkole, mama.
Tak. Także tak, dziewczyny są już w przedszkolu. Teraz pora samemu coś zjeść, a później biorę się za dalszy ciąg jesiennych porządków, bo powiem Wam, że ostatnio bardzo intensywnie działam. Staram się wykorzystać ten czas, jak nie ma dziewczynek i ogarnąć w końcu mieszkanie, bo ja tego potrzebowałam. Strasznie się już męczyłam i nie mogłam myśleć o niczym innym, jak tylko o tym, że w końcu pora posprzątać, tak wiecie, gruntownie posprzątać. Także ja tego potrzebowałam, mieszkanie tego potrzebowało, no i w końcu się to stało. Jednego dnia, jak zabrałam się za sprzątanie kuchni, to powiem Wam, że sprzątałam prawie jedenaście godzin, bo posprzątałam szafki w środku, wyczyściłam zmywarkę, <laughs> nawet okap wyczyściłam, także kuchnię mam wysprzątaną na tip-top. Tak samo łazienkę, na drugi dzień wziąłam się za łazienkę z myciem pralki, no wszystko, wszystko po prostu, gruntowny porządek. No oczywiście kurze i te sprawy. Wczoraj też wzięłam się za mycie okien, także wczoraj umyłam okna, dzisiaj jestem na etapie prania, prasowania firan, zasłon, no i trzeba jeszcze dzisiaj troszkę popracować na podwórku. Trzeba przygotować roślinki już na jesień, przed zimą. Dokończyć jeszcze płot, bo właśnie ja Wam w ogóle nie pokazywałam tego, jak nam wyszedł ten taras, ten płot, który robimy sobie na tarasie. Także jak zjem, to Wam pokażę, co się dzieje na tarasie, jak to teraz wygląda. Ten płot, który widzieliście na jednym z naszych vlogów podczas malowania, już jest zamontowany wokół tarasu. Jeszcze nie jest to wszystko gotowe, bo te deseczki pod spodem jeszcze musimy pomalować i zamontować, żeby nie było takiego brzydkiego prześwitu. Trzeba też jeszcze pomalować i zamontować te kratki. Tak w ogóle my w tym miejscu malowaliśmy ten płot i powiem Wam, że okno w pokoju dziewczynek było tak brudne, tak ciężko było domyć te kropki z farby, ale ja się namordowałam przy tym.
Także Adam dzisiaj będzie kończył właśnie płot, a ja się zajmę roślinkami. Muszę poprzecinać tu lawendę, przygotować roślinki już na jesień i tutaj te roślinki, które tak posadziłam zbiorczo, żeby po prostu nie zmarniały w doniczkach. Muszę poprzesadzać już miejsca docelowe, zasiać tutaj trawę, no i ogólnie zrobić porządek na tarasie, bo <laughs> jeszcze jest tutaj bałagan straszny. Także tak to wygląda w tej chwili i ja się biorę do pracy. No dobrze, lawenda już jest po ostrym cięciu. Tyle się pozbyła starych listków i gałązek. Teraz pora wziąć się za kolejne roślinki. Dobra, nie ma co tutaj tracić czasu. Jadę po dziewczyny, żeby wykorzystać ten ładny dzień i lecimy na plażę. W ogrodzie popracuję jutro. Gotowy jesteś? To ruszamy. Wszystko już mamy spakowane. Rzeczy na plaży pięknie kontrastują z kurtkami jesienno-zimowymi na wieszaku. Ale taki mamy klimat. Także my już jesteśmy gotowi. Jedziemy po dzieci do przedszkola i ruszamy na plażę. Cześć!
Czemu ja masz sukienkę?
Cześć! No, tak się ubrałam.
Mama, czemu masz nowe kolczyki? A ty masz takie kolczyki.
<laughs> No bo mam kolczyki z muszelkami.
A czemu kolczyki z muszelkami?
No właśnie, powiedz mi dlaczego. Bo gdzie my idziemy?
Dlaczego? Na
No pewnie, że na plażę.
Musimy jechać, tylko.
No, chodźcie, brudaski moje.
Jechać. Musimy jechać. A mama, a mi, Agatka mi myła nosek, żebym nie miała kataru.
Tak?
Tak.
A to masz katarek?
Nie.
Nie masz katarku, czy masz katarek? Jak to jest? Nie masz katarku?
Jak była pani Ola, to też nie płakałam.
Ślicznie.
I nie wołałam o ciebie. Tylko czekałam, jak wy odbieracie i szłyśmy do was.
Pięknie, dumna jestem z ciebie. Ślicznie, dumna jest z ciebie mama, że ty nie płaczesz w przedszkolu. A ja...
A ja też nie płakałam, tylko, tylko nie trochę płakałam, po co zawróciła.
No, cudownie. A... Przewróciłaś się.
Tak, i, i I, i pani Bożenka przykleiła mi plasterek.
A jak to się stało, że ty się przewróciłaś?
Po prostu było zderzenie. Jak byłam w stronę statku, to, se, to było zderzenie.
A z czym się zderzyłaś?
Z kimś, ale nie wiem z kim się zderzyłam.
A, nie pamiętasz imienia tego dziecka?
Ale to był wypadek tylko.
Mm.
Jak byłam dla statku, to przewróciłam się i pani... I, i pani, z panią Olą, i panią Olą poszłam na, na ławkę zobaczyć kolanko.
A,
Później poszłam z pani Bożenką do łazienki i mówiliśmy, i mówiliśmy tutaj.
o. Aha.
A później poszłyśmy tam do sani i pani, i pani Bożenka zakleiła mi plaster.
O, no to bardzo miło z pani Bożenki strony, prawda?
Tak, tak było.
Hmm. A tak, wygoi się.
Teraz już to boi się.
A dziewczynki przyszły cię troszkę pocieszyć?
Nie, nie pocieszyły mnie. Tak, bo byłyśmy na podwórku.
Aha, nie byłyście przy Anielce, tak?
Tak. Tak i nie widziały są. Tak, bo pani Agatka nam musiała popilnować, bo nie możemy iść tam.
Mhm.
Teraz się wygoli.
Tak, wygoi się zaraz.
Hulajnoga.
Na hulajnogach pojedziemy na plażę?
Tak, na hulajnogach! Na hulajnogach! Mama, ale zabierze mi to.
Tak, to już wszystko jest spakowane. Także przebieramy się, musimy umyć trochę buzię, bo jesteście brudaski. Szybka akcja, wpadłyśmy do domu, przebrałyśmy się i ruszamy na plażę.
Tak, trzymaj!
Dzięki.
Ty będziesz tam a ja chcę, chyba ja chcę na hulajnodze.
Tylko jest mały problem.
Tak. Hulajnodze.
Tylko jest mały problem, bo dziewczyny wróciły z przedszkola z katarem, tak?
Hulajnodze to można. Tak, hulajnoga jest szybka, jak ma.
I nie wiemy, czy to jest kwestia uczulenia, reakcja na sprzątanie mamy. Ale jeśli jednak ten katar to nie jest uczulenie, tylko początek czegoś, to ta dzisiejsza plaża to niezbyt szczęśliwy pomysł. Pewnie się doprawią. No ale jak już było obiecane, to trzeba słowa dotrzymać.
Aj.
Ale dzisiaj jest upał. Ja dziękuję. To w lato takich upałów tutaj nie było w Gdańsku.
Dzisiaj morze jest bardzo spokojne. Fale są maluteńkie. Spójrzcie, a na plaży, mimo że jest piękna pogoda, to po sezonie za wielu ludzi nie ma. Naprawdę jest dość pusto jak na tą plażę, bo to jest jedna z głównych plaż w Gdańsku.
Tyle dlatego, że masz za mało wody i a ja nie, wylej.
Tu zawsze są tłumy w wakacje.
Wylej. A później weź więcej, okej? Jak wylejesz, to weź więcej. Dużo wody jest.
Jaka jest woda, Klaruniu? Zimna?
Pokaż mi, gdzie ona.
A co wy tu próbujecie złapać?
Meduzę.
Meduzę?
Meduza.
Dotknęłaś tej meduzy?
Meduzko. Chodź, meduza. Meduza. Dotknęłam ją. No chodź tyle. Mama, ty złapałam.
Złapałaś meduzę?
Daj mi, okej, daj mi ją. Nie. Hej. Widzisz, masz meduzę, teraz ja złapię. Łapała, łapała Klara, hej.
Wypuszczamy meduzę, tak? O tak.
No to meduza.
Popłynęła.
Popłyń. Popłyń.
Tutaj płynie.
Mama, u mnie jest.
Też masz meduzę?
Tak, widzisz?
Łucja, ty jesteś mistrzem łapania meduz.
No Klara, złapałam i, i wyrzuciła do mojego ale, ale ja chcę, żeby już poszła.
<laughs> Co chwila jakoś. Aha, aha. No to pochyl się i wpuść ją do wody.
Tak, złapamy kolejną. No tak, tak. Tak chyba tu stanę i spróbuję. Tak,
Idziemy teraz na gofry, tak, Łusia?
Aniela, zobaczcie, podniosła tą dużą.
Podczas e, jedzenia gofrów rozładował mi się telefon, także tak nagle urwałam to nagrywanie.
O, dobrze, Klaruniu, super.
W każdym razie po powrocie do
Uderzyła mnie!
No, nie wolno.
domu od razu dziewczyny wskoczyły do wanny.
Trzeba pilnować.
No i było dość późno, więc ubrałyśmy się w piżamki i idziemy za chwilę spać.
Klara, zobacz, tu jest niewpięte. Aniela nie wpięła, trzeba wpiąć.
Ja też muszę.
Dziewczynki, jak wam się podobał dzisiejszy dzień?
Ja muszę śpiewać.
Nie słuchają mnie. Dziewczyny są zajęte, jeszcze rozpakowują z tatą y, świeży zakup walizki.
Uderzyła. Teraz też Racja.
Gdzie jest drugi?
No i tak, za chwilę lecimy spać.
Ciucia.
Łusia, jak ci się podobał dzisiejszy dzień?
Ładnie.
Tak? Fajnie było? A co ci się najbardziej podobało?
Eee, plaża.
Plaża? Dlaczego ci się na plaży podobało?
No bo jest pięknie.
Klarciu, a tobie co się dzisiaj najbardziej podobało?
Plaża mi się podobała.
Plaża? A co najbardziej na plaży?
Meduzy.
Meduzy?
I zawróciłam się.
Dziewczyny układają sobie zabaweczki do snu i żegnamy się z wami. Klarciu, pożegnasz się?
Ten Wink mówi.
No, Pink mówi.
Ale on mówi dobranoc i idzie spać.
Mhm. I wy też idziecie spać.
Tak, i śpiewa kołysankę do spania. Męczył się.
A wy się zmęczyłyście?
Nie, ja się nie zmęczyłam.
Ach, ty to masz dużo siły.
Um, w ogóle.
W ogóle się nie zmęczyłaś na tej plaży?
Nie.
W ogóle.
A ja się męczyłam.
A Klarcia się zmęczyła. No to co, Klaruniu, mówimy dobranoc?
Ale, tro, ale trochę się zmęczyłam.
Tak, i lecimy spać?
Dobranoc.